Rocket League decyduje o moim składzie w FIFA 23. W jaki sposób to zrobimy? Już tłumaczę Wam zasady. Rozgrywam 3 mecze w Rocket League'u i za każdy wygrany mecz dostaję dodatkową nagrodę. Za jedno zwycięstwo mam 3 razy 84+. Za dwa zwycięstwa otrzymuję paczkę 10 razy 82+. A jeżeli wygram 3 mecze, no to mogę otworzyć 10 razy 85+. Dodatkowo każdy gol, asysta czy też obrona to dodatkowy player pick 80+. A gdyby tego było mało, to każda porażka to jedna srebrna karta, której muszę użyć w moim składzie. Zapraszam Was do oglądania. Tak więc zaczynamy pierwsze spotkanie, zaczynamy odliczanie, no i od razu Wam mówię, że mistrzowskiego poziomu się to nie spodziewajcie, bo nie rzadko w to gram, ale lecimy. Oj, piłkę mogę uderzyć i mamy 1-0 i mamy pierwszego player picka. Po 18 sekundach, coś pięknego. Oj, mamy 1-1 niestety, wyrównują przeciwnicy. Oj, to będzie obrona, tak jest, mamy dwa player picki. Niezbyt ciężki strzał, ale obroniłem. I najedźmy na to i mamy 2-1, drugi gol, trzeci player pick. Oj, tutaj niestety nie udało mi się do tego dojechać, przeciwnicy sami sobie to wkopali. I 4-1, no to nie jest zbyt ciężki mecz. Nic nie musiałem zrobić przy tej bramce. O, może na to najadę i będzie... Ledwo co się wtoczyła ta piłka do bramki, ale jest hat-trick, mamy już 4 player picki. O, <laughs> z kick-offa przypadkiem ta piłka się odbiła do bramki, mamy gola numer 4 i piątego player picka. Przeciwnicy nie stawiają zbyt wielkiego oporu, to jest 7-1. I 8-1. Już grają tylko we dwóch. O, leci piłka. No i nie trafiłem, ale nie przeciwnik. Teammate mi wystawił na pustą bramkę. 9-1 i szósty player pick. Strzał z dystansu i 10-1. No strasznie łatwy mecz. Nie będę ukrywał. No i 3, 2, 1. Niech ta piłka spadnie. No nabiłem sobie kilka player picków. Lecimy do kolejnego spotkania. Ale wiecie co? Mam kilka skrzynek do otworzenia. Więc otwórzmy zrzut nietypowy. Ale tutaj klasycznie nic nie ma. To jest jakaś dziwna czapka. A teraz troszeczkę lepsze skrzynki. Tutaj szansa na coś ciekawego, ale mamy tylko jakieś koła. Nic ciekawego. Ojej, no ale baner. Co tym razem? Oj, ale brzydkie koła. Tragiczne. Co tym razem? Jakiś dopalacz, no nic specjalnego. I ostatni rzadki zrzut. Zobaczmy, co będzie w środku. Może coś importowanego. Bardzo rzadki item, więc nie jest najgorzej. I to jest naprawdę fajny lakier. Zostawię go sobie.
Mamy jeszcze złote trofeum za rozegranie 20 spotkań, które sobie zrobiłem ostatnio. Może tutaj coś ciekawego, nie tylko rzadki item, ale chyba kolorowy, tak jest, niebieski. Ale też nic ciekawego. <laughs> Aż się przejęzyczyłem. Zaczynamy drugie spotkanie. Czas je wygrać. I strzelam na 1-0. Nic nie musiałem robić, teammates zrobili to za mnie. 1-0. Oj, czy to będzie bramka numer 2? Znowu nic nie zrobiłem, ale prowadzimy 2-0. Spróbujmy to strzelić. No i nie trafiam w tą piłkę. Ale jeszcze się odbija, może uda mi się dobić. No nie, poprzeczka. Oj, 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 szkoda. Oj, dobrze, że nikt na to nie najechał, bo to była wystawka na pustą bramkę z mojej strony. I chyba będzie 3-0. Nie dobił tego, cały czas tylko 2. Spróbujmy uderzyć, mamy dużo, dużo miejsca i mamy 3-0. Mamy kolejnego player picka na koncie. I kasacja. Pięknie. Oj, piłka się odbija od ściany i to będzie pusta bramka, to będzie drugi player pick za to spotkanie. Dobrze, bo bałem się, że nic z tego nie będzie. I skończmy to odliczanie. Może jeszcze jakoś tą piłkę podbijemy? Niestety nie. Wygrywamy drugie spotkanie. Lecimy do trzeciego. Więc zacznijmy. No fajnie byłoby wygrać trzecie spotkanie, no nie ukrywam. Dobra, tą piłkę raczej na spokojnie powinienem odbić. Wyskoczmy, podleć. O Jezus Maria. 1-0 dla przeciwników. Trzeba odrabiać. Czekam na turbo i ta piłka się tak odbija, że chyba wpadnie. Tak jest. 1-1. Dzięki mojemu teammate'owi. Do tego trzeba podlecieć. Tak jest. Świetna obrona. Pierwszy player pick za to spotkanie. Jeszcze to wybijmy, panowie. Kurczę, ale się tutaj każdy mija się z piłką. Na szczęście poprzeczka. Dobrze, spróbujmy tutaj może coś freestylować. Polećmy do góry, odbijmy, nie trafię w piłkę, pusta bramka. No nie, to było kiepskie. Oj, może mi się uda strzelić? Nie wiem, czy nie zabrałem tego teammate'owi, ale kopanina się zrobiła. Spróbujmy jeszcze na to najechać. Nic z tego. Oj, ale mnie popchnął nieładnie, ale to jest chyba pusta bramka. I mamy 2-1. Prowadzimy. I teraz już tego nie straćmy. Oj, nie, no ale się minąłem z tą piłką głupio. No i mamy 2-2, szybko odpowiedź rywali. Niestety.
Dobrze, 9, 8, no skasowali mnie, chyba będzie dogrywka. Nie, trafił to. Kurczę, się nastawiałem się na dogrywkę, a tutaj wygrywamy. No nie ma szans, że tutaj wtedy ostatnie sekundy coś strzelał. No ja bym spróbował jeszcze strzelić, ale nie. Kończymy to spotkanie. Wygrywamy i łącznie mamy 9 player picków. Więc czas przejść do FIFA, otworzyć te paczki i piki. Tak więc ukończyłem 9 pików, zobaczmy, co będzie w środku. Otwórzmy pierwszego, no liczymy tutaj na dużo kart specjalnych przede wszystkim, na fodder, no i nagrywalne karty. W pierwszym piku jedynie Matip. W drugim weźmiemy sobie Ramsdale'a, żeby mieć bramkarza. Tutaj jest karta specjalna, bierzemy Modricia. A tutaj, oj, Pepe, tragedia. I Duvan Zapata, też nie najlepiej. I mamy pierwszą kartę specjalną tuta, weźmiemy go jak najbardziej. I mamy Kudusa, i to jest fajny pomocnik do takiego challenge'u. Następny pik i mamy Salibę, świetny środkowy obrońca, na pewno nim zagramy. I ostatni player pick tutaj jedynie Thomas Partey. Nie najgorsze te piki, ale też myślałem, że będzie troszeczkę lepiej. Mamy kilka specjalnych kart, że 3 razy 84+. No tutaj jeszcze na nic nie liczymy, ale mamy kartę Futties. I to będzie Anglia i to będzie Jadon Sancho. Uff, będzie Jadon Sancho, czyli świetny traf. No, na pewno nim zagramy, świetna karta. A w środku jeszcze mamy Frana Garcia. Nie wiem, ile ten Sancho kosztuje. To jest 300 tysięcy, niewiele jak na taką kartę z takimi statystykami. Ale na pewno nim zagramy. Fajny traf. Dobrze, 10 razy 82+. Tutaj jakieś 2-3 walkouty, myślę, że jest taka szansa. I to jest kolejna karta Futties. Hiszpania i to będzie Carvajal. Trafiam go po raz trzeci podczas eventu Futties. No ale oczywiście nie zagramy, tylko muszę go przepalić jeszcze w SBC przed tym. A zobaczmy, co będzie w środku, czy będzie coś ciekawego. Fabian i Iker Bravo, hiszpańska paczka, naprawdę spoko. I wisienka na torcie 10 razy 85 plus. Tutaj no, już nie mam prawa się niczego spodziewać po tych dwóch poprzednich paczkach, a mamy kartę Toty. Kto to będzie? To będzie... No, myślałem, że De Bruyne, ale to jest Thibaut Courtois i to jest świetny traf. No, jeszcze karty Toty w Futties, <laughs> podczas eventu Futties nie trafiłem, aż się przejęzyczyłem. Zobaczymy, co jeszcze w środku. Czy będzie coś ciekawego? Badiashile, spoko obrońca, jest Fernando i ten Benrahma. O, może być ciekawy. Ułóżmy skład z tego, co trafiliśmy. No, uważam, że mamy świetną obronę w postaci Saliby, Carvajala, Badiashile, no i tego lewego obrońcy. Mamy również Thibaut Courtois. W ataku jest Sancho oraz Benrahma. Troszeczkę martwię się o środek pola, no i może o napastnika, ale myślę, że powinniśmy wygrać jakieś spotkanie. Będziemy grać w kwalifikacjach do FUT Champions, zagramy 3 spotkania i liczę na to, że wygramy wszystkie. Przejdźmy do pierwszego meczu. Zobaczmy, z kim nam się przyjdzie zmierzyć. To jest, no kurczę, taki skład niby okej, ale też nie jest najlepiej. Piłka do Ikera Bravo, Iker Bravo jest Sancho i kurczę, fajne było to podanie, niestety zabrakło niewiele. Jadon Sancho, o jeny, jak to nie w bramkę nawet Sancho, proszę cię.
Jest Fabian, jest Iker Bravo i nasz napastnik strzela na 1-0. Świetne wykończenie Hiszpana. I on ma własnego gameface'a, co ciekawe. Kurczę, nie wiem, kto to jest tak naprawdę w rzeczywistości, a on ma własną twarz w grze. Petr Czech, kurczę, panowie, za łatwo troszeczkę, za łatwo. Oj, przesuńmy się. Dobrze się przesunąłem, bo to by było upokorzenie ze strony Petra Czecha. Benrahma, Benrahma i spróbujmy uderzyć. Poprzeczka niestety ratuje przeciwnika. Jest świetna piłka do Sancho. Sancho! Co to jest za strzał? Sancho, jak ty strzelasz, no? Tragedia. Iker Bravo, jest Jadon Sancho, Jadon Sancho, uderzmy z fałsza, no nie wierzę, jak on jeszcze nie ma bramki w tym spotkaniu. Kudus, jest Benrahma, Benrahma! I to jest 2-0, no to Benrahma i Iker Bravo to są nasza gwiazda, nie Jadon Sancho w tym spotkaniu. Jadon Sancho, czy w końcu trafi? No nie wierzę w to, nie wierzę w to, jak on może nie trafiać? Świetna piłka do Ikera Bravo, Iker Bravo, to jest sytuacja sam na sam, przelobujmy! Ja nie wiem, naprawdę nie wiem, jakim cudem ja nim tak łatwo kończę w momencie, kiedy Sancho nie jest w stanie wykorzystać sytuacji sam na sam. Ale to jest Rage Quit, wygrywamy pierwsze spotkanie i mam nadzieję, że nie ostatnie. Zobaczmy, z kim tym razem zagramy. Dziwna formacja, też karty takie nie najlepsze. Myślę, że mamy szansę na zwycięstwo w tym meczu. Zaczynamy. Jest Jadon Sancho, Iker Bravo. Dziwne to podanie do Benrahmy troszeczkę chyba zepsułem, ale obróćmy się i po krótkim, i Benrahma, no on nie ma problemów z wykończeniem, tak jak Sancho. To jest niesamowite. Jeszcze Sancho, spróbujmy coś tutaj zrobić niesamowitego. No nie, Sancho w swoim stylu stracił piłkę. Zola, Zola. Że trzeba go powstrzymać. Fernando jakoś trzyma jego tempo, ale nie jest najszybszym piłkarzem. Zola, Zola. Brawo, Badiashile. Jest Fabian do Ikera Bravo, ale świetnie to przyjął i to jest gol 2-0. No jak ten młody Hiszpan świetnie kończy. Dalej czekamy na bramkę Jadona Sancho. Spróbujmy, oj, teraz przeciwnik źle wykonał tego kick-offa. Sancho, spróbujmy power shota. I zobaczcie, Gulashi to łapie, bez problemu. To jest bardzo dziwne. Sancho do Fabiana, Fabian, spróbujmy go przejść. No i pusta bramka, Fabian 3-0 i to chyba będzie kolejny rage quit. Zobaczmy. Tak jest, wygrywamy drugie spotkanie. Przejdźmy do ostatniego, trzeciego spotkania w tym odcinku. Tak więc ostatni mecz, letni RTG. Nie patrzymy tym razem na skład. Liczymy na trzecie zwycięstwo. Jest Benrahma, świetnie się utrzymał przy tej piłce. Zejdźmy na prawą nogę, Benrahma. Benrahma po długim, mamy 1-0. No świetne wykończenie ma Algierczyk. I dalej czekamy na bramkę Sancho, powiem to po raz kolejny.
Jest Gabriel Jesus, Gabriel Jesus do Zoli i Zola niestety wyrównuje na 1-1. Świetne wykończenie Włocha. Sancho, ciekawe zagranie do Ikra Bravo, ależ on to przyjął! I to jest 2-1. No i świetnie mi się gra tym Hiszpanem, naprawdę. Świetne ma wykończenie, świetne panowanie nad piłką. Niesamowity piłkarz. Petit, no i Zola, za dużo ma miejsca. To chyba będzie 2-2. Brawo Courtois. Sancho. Jest Iker Bravo, spróbujmy... Oj, znaczy nie, ale odbiła mu się ta piłka pod nogi. Świetnie zszedł na lewą nogę i to jest 3-1. Kolejny gol Ikera Bravo. No ja naprawdę nie... Żadne słowa nie opiszą tego, jak dobrze mi się nim gra. Garcia, Garcia, nowy obrońca Real Madryt. No teraz świetnie się po prostu przedarł, po prostu nie pobiegłem i to jest 4-1. Prostszego gola dawno nie strzeliłem. No gwiazdy Realu Madryt dzisiaj błyszczą. Tak mogę powiedzieć. Świetna piłka do Zoli. Wyjdźmy Courtois. I... <laughs> Ale go wykasował. Jeszcze nie wziął pauzę i czyżby to miał być rage quit zaraz? No nie będziemy wybijać piłki, gramy dalej, wiadomo. No ale chyba ten wślizg Courtois no po prostu podnerwował rywala. Benrahma i świetnie go... Ojej, ale bardzo nieładny faul. Pauza i zobaczmy, czy to jest rage quit. Tak jest, wygrywamy 3-3 spotkania w tym odcinku. Naprawdę świetnie się grało tym zespołem, ale nie doczekaliśmy się bramki Jadona Sancho. Więc to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, czy chcielibyście drugą część takiego materiału, bo mi się naprawdę podobało. Do zobaczenia, cześć!